Siemano, z tej strony Tadashi, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Fortnite, rozdział piąty, sezon pierwszy. Yy, bez zbędnego przedłużania rozpoczynamy sobie gierkę, lecimy oczywiście znowu na pociąg, tak jak w ostatnim odcinku w środę. Subskrybujcie, lajkujcie i lecimy do odcinka. Lecimy już z gierką. Yy, myślę, że sobie polecimy na... O kurcze. Tu sobie polecimy, tu jest boss. Spróbujemy zabić bossa. O Boże, co ja wziąłem? Mogę to zmienić. Proszę powiedzieć, że mogę to zmienić. Poczekaj. Um, no, tu nie działa to? Powiedz, że mi działa. Siedem. E, dobra, spróbujemy to sobie wziąć. Niech mnie zostawi to. E, spróbujemy sobie wziąć jakieś ity, spróbujemy zabić bossa. Przyjedzie po nas kolej, lecimy koleją, bierzemy itemy i odjeżdżamy w siną dal, tak? To jest, to jest mój plan na życie w tych czasach. E, skrzynka, lądujemy sobie. Już tam słyszę, że się klepią, mamy czepiaki nowe, mamy roślinkę. Jest źle, ponieważ słyszę typów. Tu jest tak dużo typów, słuchajcie. Ja się boję o własne życie. Naprawdę. Naprawdę. Tam już kogoś zabili. Cyk. Tego nie chcę, bo to jest słabe. Cyk. Słyszę dwóch typów. Przysięgam. Przecież ja nie wytrzymam. Myślałem, że to typ. Chłopie, miałeś pompę i mnie nie zabiłeś. Naprawdę, jesteś tragiczny. Jesteś tragiczny. Zjedzmy sobie roślinkę i wyjdźmy stąd najlepiej, jak najdalej. Tylko sobie wezmę macy. Jest to chyba zły pomysł w ogóle, żeby tu lądować. Idźmy sobie tu. Zobaczymy, gdzie mnie to wyprowadzi. Tylko proszę do jakiegoś przyzwoitego miejsca. Dobra. Niezłe miejsce. Przyznam, przyznam. Jak będą bić bossa, to dopiero wtedy... Tu jest nowe autko w ogóle. Taki G-Wagon. Weźmy sobie bounty, bo wróciło. E, tak. Jakiś, jakaś rycerka. Wygląda trochę groźnie. Jest to stary skin. Można go teraz kupić. Jest to moje. Może poszedł zabić bossa. Boję się o własne życie. Przyznam, boję się. Bot się osuwa. Gdzie jest skrzynka? Aha, ona tu na dole jest, a ja jej nie widziałem. Uuu, bratku, bratku, bratku. Jak teraz zabić tego bossa, ponieważ... O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck. O fuck. Ja jadę na pociąg. Nie jest przejęty. Siema, ciapciąg.
Hello? Tu w ogóle jest napisane, ile ten. Mnie to nie obchodzi ten boss. Jak to jest możliwe, że ja takie itemy dostaję? Bardzo mnie to cieszy i... I tu jest typ niby został, ale mnie to nie obchodzi. Ja tu kiedyś wrócę, prawda? Wracam jak bumerang. Pamiętajcie o tym. Nigdy, gdy mnie tam nie ma, ja zawsze tam wrócę, ponieważ... Czy ja wyjadę ze strefy? Nie, mogę sobie tak jechać całą strefę ten, tym oto moim samochodzikiem, samochodzikiem, yy, tym. No, jak to się nazywa? Ciapciągiem. Tu się klipy, klipy tepią. Tam jest chłop. Ja spróbuję, może nieudacznie, bo ten pociąg... G-Wagon we mnie jedzie. Ty sobie żartujesz, on wsiądzie? Wsiadł. Dobra, leży. Mój aim dzisiaj widzę, że nawet, nawet na poziomie. Yy, na pewno to, to leczę się apteką. Tam są jego itemy. Yy, gracza chyba nie będę likwidował, bo yy, no tak jakby nie opłaca się mi. Od, odkrywamy sobie kolejne miejscówki, jeżdżąc wado- tym wagonem. I wjeżdżam na jakiś, jakiś, jakąś stację. No chyba sobie, że mnie żartujesz. Za, żartujesz. Yy, żartujesz sobie ze mnie w tej chwili. To cię nie chce się tu zatrzymywać. Jedź dalej, jedź dalej, chłopie. Co on miał? On miał git itemy, dobra. E, jedź, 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 nie zatrzymuj się. On tam jest. I on jeszcze nie pokonał tego bossa, bo ja to widzę. Nie pokonał jeszcze. Tutaj też nie pokonali. Gdzieś w ogóle pokonali? Są tylko dwa jakby medale. Medaliony, medale. Tu jest, pojawiła się tata. Tu też. Ja jadę, ja jadę, ja jadę po prostu. Ja se tańczę, robię co chcę. Wiecie, o co chodzi. Tutaj jest G, nie? Jest G. Ja, ja jestem pogromcą po prostu. Czemu ja tak wolno chodzę? Dobra, jest git. Tu się chyba bili, tak mi się wydaje. O, tu jest ktoś, kto przejął ten. Ktoś, kto przejął yy, medalion. Medalion. Ja się boję, że ja wyrwę snajpę, nie? Ktoś zabrał. Jeszcze jej nie zabili. Więc może... Gdzie ja jestem? Na pewno tam nie dojadę. Ja będę musiał chyba wyjechać ze strefy. No to ja się zatrzymam. Bo ta strefa już idzie, nie? Tu już ktoś to wziął. Tu już ktoś to wziął, słuchajcie. O fuck, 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 fuck. O!
A że to jest bot? Nie, to nie bot. Nie, mamo. Pozdrawiam. Pozdrawiam. No pozdrawiam, naprawdę? Żartujesz sobie ze mnie? Mrówka? Czy ja dobrze widziałem, że mrówka? Nie, nie widzę, kto to jest. Mru... Mromka. Myślałem, że mrówka. Dobra. Jeszcze jedna, ostatnia gra. Może dzisiaj się nie uda, ale na pewno. Pamiętajcie, że na pewno kiedyś uda się mi wygrać grę Fortnite, tak? Może to nie będzie ta gra? Może to będzie inna gra? Nie wiem. Zobaczymy. Dobra, widzowie, kolejna giereczka, kolejna najpra- najprawdopodobniej przegrana. Pociąg jest tu, albo lecimy od razu na pociąg, albo lecimy na Petera Griffina, co jest bardzo mało, mało w ogóle opłacalne dla mnie. Ja od razu zginę. Na tym pociągu też w ogóle tyle ludzi, jak się jedzie, spotyka. Najlepiej jest chyba, jak ja w, w, wejdę na pociąg i po prostu od razu z niego zejdę, jak zdobędę itemy. Bo to naprawdę jest najbardziej chyba opłacalne mi. To jest jakaś może i... I yy, farma, jakbym wylatował na mok... Tak, ja to robię, ja to robię, kochani, ja to robię. Ląduję na moście, dobra, nie ląduję na moście, bo nawet nie zdążę. Ten, ten pociąg jedzie dwa na godzinę, powinien jechać jakieś, nie wiem, trzydzieści. No nie, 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 nie. Ma mało, chłop ma mało, przyrzekam. I ma pompę. Chłop ma mało i ma takie itemy. I prawie mnie zabił. Przyrzekam. Dzisiaj jest dobrze, ale podsłuchów jest coraz więcej w tej grze. Przecież ja to przysięgam. Dobra, wypite. Wypite. Tu chyba lecą itemy w ogóle. Ja wezmę wszystkie itemy, jakie są. Bo jak ktoś mnie tu dojedzie i weźmie mi te, tego itema, to ja się przez... Nie wiem, co ja zrobię. Ja dojeżdżam już na jakąś stację. Ja go dojeżdżam, przecież on ma mało H P. Dobra. Zdążę? Zdąż. Zdążyłem, ale to była akcja. Wy to widzieliście, widzowie? Zrobiłem to jak jakiś kurde seryjny ten. Jakbym na zlecenie kogoś brał. Wiesz, tutaj musisz zabić kogoś, a ty musisz jeszcze wsiąść do pociągu, bo jedzie kurde na następną stację. O, patrzcie teraz. Jest czysto, wszystko pięknie, normalnie cudownie i nagle wszystko się zmienia. Yy, to jest karabin szturmowy. To jest pompa. Ja już nie wiem, co jest czym. Yy, to sobie chlejemy. Tą pompę już mogę wyrzucić. Yy, Jestem dumny z tego, co zrobiłem w ogóle teraz. Tutaj wjedziemy sobie i odkryjemy nowy obszar. Pójdę sobie może na tamte domki, albo pójdę sobie wziąć to. Pójdę sobie wziąć tamto. Patrzcie teraz.
Dobra, lecimy, jedziemy przez mościk, wysiadamy na tamtej stacji i lecimy do, y, po bossa, po bosika. Szczerze, naprawdę fajnie mi się gra teraz w tego Fortnite. Jest taki, jest dynamiczny, ale ten movement naprawdę mogliby zmienić. Spoko mi się w to... Wzięli z bossa? No przecież to niemożliwe jest. No to jedziemy na kolejnego, czyli tutaj. No, wzięli bossa, dobra, lecimy na kolejnego. Ja nie wysiadam z tego ciapciągu. Przygotowuję pompę, wszystko jest przeładowywane. Dobra, żeby tu mnie nie widzieli. Nikt, a nikt. Tam jest Lambo, ale... Tu jest typ. Dobra, super. Zostawiam, zostawiam. Dobra. Lecimy tu. Na karkołomne koleje. Prawie jak karkołomne kino, ale, ale to jednak koleje. Tu są trzy skrzynki. Ej, tu jest do, dobrze. Tutaj. Ktoś gdzieś płynie. Ale jestem dumny z tamtego killa, co wysiadłem i zabiłem typa, nie? Tam jest... Nie, to tylko Lambo stoi. Dobra, ja się chowam do pociągu, bo... Bo nigdy nie wiadomo, czy nie dostanę sobie snajpereczki. Ktoś nie dostanie snajperkozy. E, gdzie ja jestem? Jeszcze nie. Tu będzie stacja, tu będzie stacja, będzie stacja przystanek. Jedź, jedź, jedź. Przecież tu nikt nie może wsiąść. O kurde. A wsiął. Wsiadł, wsiadł jednak. Dobra widzowie, nie udało się wygrać po raz kolejny, lecz wierzę moim całym sercem, że kiedyś, kiedyś uda się. Kiedyś uda się wygrać. I w ogóle ta emotka tak mi się podoba z tego karnetu. Przecież ona jest cudowna. Chciałabym ją, yy, ale nie wiem, czy będę miał karnet. Może tak, może nie. Na razie mam greedy i odbierzmy sobie nagrodę, czyli malowanie, czyli coś, czego ja nigdy nie używam. No znaczy używam na bronie, ale to tam takie jedno, bo mi się chyba najbardziej podobało. W ogóle ta szafka, szafka boli w oczy. Szafka boli w oczy. Przyrzekam. Szafka boli w oczy. Oczy, oczy, oczy.
Wiecie, o co chodzi, nie? No widzowie, dobra. Ja wam chyba bardzo dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, czyli w środę. Zostawcie łapkę w górę, komentarz, czy podobają wam się te odcinki z Fortnite'a. Ja jeszcze nie wiem, co piszecie, nie, nie wiem, co pisaliście pod tamtym odcinkiem, bo ja to nagrywam po prostu jeden odcinek po, dru- yy, po drugim, żeby mieć to na zapas i żeby się nie spóźniać z odcinkami yy, o godzinę, dwie, bo nie chce mi się to wstawić i mam problem z czymś tam, więc no, nagrywam teraz na zapas i montuję sobie to yy, po od razu, nie? Nie będę tam się patoczył z tym. Dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku w środę. Pa, pa!